Ciekawski Kanał. Najlepsze filmy w polskiej wersji. Pewna uczennica była zszokowana, widząc, że jedzenie w stołówce już się skończyło, a nie było jeszcze nawet południa. Wszyscy stali wokół, nie wiedząc, co robić. Wtedy podeszła nauczycielka. Zobaczyła puste tacki i bardzo się zdenerwowała. Chłopcy już jedli, ale dziewczęta wciąż były głodne. Nauczycielka była zła i poszła prosto do dyrektora. Powiedziała, że gdy przychodzi czas dla dziewcząt, jedzenia już nie ma. Dyrektor odpowiedział, że dziewczęta wychodzą z klasy za późno i poruszają się za wolno. Niech następnym razem przyjdą wcześniej. Nauczycielka wymyśliła plan. Postanowiła przepisać harmonogram dziewcząt tak, aby wszystko było dokładnie zaplanowane. Następnego ranka rozpoczął się nowy plan. Uczennice podzieliły się na dwie grupy. Niektóre szły do łazienki, inne się myły. Gdy były gotowe, biegły do stołówki, każda niosąc dwie tacki. Dzięki temu każda dziewczyna dostała jedzenie. Tym razem to dla chłopców nie było jedzenia. Gdy dyrektor dowiedział się, że chłopcy są głodni, wkurzył się i oskarżył nauczycielkę dziewcząt o egoizm. Ale nauczycielka spokojnie odpowiedziała, że po prostu posłuchała jego rady, żeby dziewczęta przyszły wcześniej. W tym momencie dziewczęta podeszły i grzecznie podziękowały dyrektorowi. Poczuł się zawstydzony. Dziewczyny same rozwiązały problem.
Karma zawsze wraca.
Daj lajka i wpadnij po więcej filmów.